Witajcie w kolejnym odcinku z gry Crusader Kings dwa. Oczywiście tak, troszeczkę nudno, bo... Może nie nudno, może nie powiem, że nudno, ale troszeczkę monotonnie, bo ciągle tylko gra Crusader Kings dwa. Tak, to prawda. Ale liczę, że mimo wszystko jesteście zadowoleni z tego. Ciągle pracuję, bo Mount and Blade coś mi nie działa. Nie wiem, czy zadziała kiedykolwiek. Problem jest taki, że Mount and Blade mm, ma jakieś problemy. Tak, to jest bardzo brzydkie wytłumaczenie, ale powiem, o co chodzi. I wyłącza mi się komputer w trakcie nagrywania. I ja całkowicie nie wiem czemu. Dlatego, no cóż, na razie czekamy, że tak powiem. Będę cały czas próbował, o co chodzi, patrzył. Ale na razie jest Crusader Kings, myślę, moja podstawowa i główna seria i powoli będę się przymierzał do innych serii. Ale to powoli, jeszcze mamy czas. Tak. W tym czasie spokojnie ci zdobywają. Bardzo dobrze, to jest nam na rękę, żeby zdobywali na siłę. Bo tu jest dużo obrońców. Troszeczkę im mimo wszystko. Moja half sister. Troszeczkę im mimo wszystko y, zniszczymy tych. Y, zniszczymy tych. Y, jak to się nazywa? Murcja. Pójdziemy do Murcji. I no jak to się nazywa? No zapomniałem. Yy... Przepraszam was za tę małą przerwę. Jesteśmy znowu. Yy, czekaj, skończyłem. Aha, troszeczkę im wojska spadnie. No i rzeczywiście spadło im. Tutaj ci przegrywają, ale to tam mało mnie obchodzi. A ja teraz mam o wiele większe wojska. dwadzieścia osiem procent to jest... A, okej, akcept. Mm. I teraz to jest ten moment, kiedy zbieramy nasze wojsko. Tak, moglibyśmy osiągnąć więcej, ale nie mamy na to czasu, nie ma na to czasu. Dlatego trzeba szybko to zebrać. Ktoś, a mój następca tronu powoduje, że mi rośnie dekadencja. Jest taki nijaki, szczerze. Myślałem, że będzie lepszy, ale... Dobra, potem troszeczkę to zmienimy. Dobrze. Niech moje wojska się zbiorą. Tak. Ruszamy tu. Nie, tu, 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 tu. Zbieramy się tam, gdzie pokazywałem. Nie ma. Nie ma innych zmian. Co oni tu przyjęli? Aha, no to teraz będziemy w Walencji. Dobrze, to potem zrobimy im Holy War'a o Walencję. Już nie będzie tak fajnie.
Dobra. Łączymy w tym czasie te jednostki. Wybieramy najlepszych dowódców, których mam pod ręką i ruszamy na nich. Tak. Ruszamy bez przedłużania, żeby zniszczyć, żeby ich zniszczyć po prostu. Yy, uciekają. Drugi, trzeci. No to idziemy za nimi, bo nie mamy zamiaru im odpuścić. Jedenasty, piętnasty. Dobra, idziemy dalej. A nie, okej. To tu się zbieramy i tu ich niszczymy. Tu jest pogrzeb dla tej armii. Tak, tutaj oni zni- znikną. Bardzo dużo dostaliśmy. Idziemy dalej i potem wracamy do Kunka. Trochę mi niestety jednostek poginie. Słabo. Ale potem wracamy, więc będzie już lepiej, będzie lepiej. Tak, ci no są już raczej... Można o nich zapomnieć, o tej armii. jeden procent. Przegrałem tam bitwę chyba raz. Nie, straciłem kontrolę, dlatego. No to jak, jak odzyskam kontrolę, to zyskam naprawdę dużo, tak mi typ powiedział. Będę naprawdę na wysokim plusie, że tak powiem. Dobra, od razu atakujemy, bez przedłużania. Te twierdze nie powinny być duże, bo rzeczywiście nie są. sto sześćdziesiąt jeden obrońców to nie jest zbyt dużo. Y, tak, i jeszcze to. Hop. Wchodzimy. Y, pierwsza twierdza jest zawsze największa. Ci idą na Kunka znowu pewnie. No i tak, i zdobyliśmy i czekamy. Którego? dwudziestego trzeciego. dwudziestego trzeciego. Okej, idziemy na nich. Nie uciekną nam, nie uciekną, nie mają szans, najmniejszych szans. Są już tylko... Tak, koniec. E... Soldier, ale co? Aha. Jakiegoś nowego żołnierza dostałem. O, chcę podpisać pokój. No, zgodzimy się, poddali się, tak, poddali się. Bardzo mnie to cieszy. Teraz musimy chwilę spokoju. Jednak teraz potrzebne jest naszemu, nasz kraj potrzebuje chwili spokoju. Bo potrzebujemy y, lekkiego odpoczynku od tego, tej wojny. Y, no, wasalizacja się na pewno nie zgodzi. Potem zaraz za jakiś czas wypowiemy mu wojnę. Ale to za chwilę muszą mi się y, wojska odnowić. W tym momencie. Mój król już jest stary, stary, stary. Dość stary, więc będzie powoli już chyba niestety odchodził yy, w zapomnienie.
No cóż, powoli, powoli. W tym czasie co tu się dzieje? A, to ci teraz... Nie, ci nie walczą. Hmm. A ci tu walczą gdzieś. Rozumiem. Albo nie, nie mogę im jeszcze wypowiedzieć znowu wojny. Pewnie znowu jeszcze nie... Nie, a nie, nie mogę, bo jeszcze bym dostał minusy. Yy, nie zmieniamy nikogo. Jak tam w ogóle katolicy? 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 No dobra, idziemy teraz tu. Katolików już raczej z tego co widzę nie ma. Większościowo zostali prawie zniszczeni, wycięci w pień, można powiedzieć. To bardzo dobrze, bardzo dobry znak. Yy, ciągle jednak mnie do tej wojenki, że tak powiem, kusi i ciągnie. Dlatego myślę, że na pewno długo nie będę w takim e, stanie jak teraz czekał tylko. Ale myślę, że w najbliższym czasie zaatakujemy. Dobra, poulepszamy sobie trochę stolicę. Zarabiamy dwadzieścia, dwadzieścia trzy pieniążki, bo nie wiem, co to są za pieniądze zaraz. To nie wiem, dobra, no cóż, musimy... Musimy? Nie, nie musimy. Chcieli zmniejszyć mi te city taxations, ale ja się nie zgodziłem. Nie ma takiego zmniejszania. Jak wygląda sytuacja? Wiem, że mm, problem jest taki, że ja jestem tu, Andaluzja trzydzieści cztery, Kastylia jest tu, piętnaście. Czy ja mam jakichkolwiek sojuszników? Mam niby Mauretanię. Mam niby Mauretanię. Ale gdzie spadła Mauretania? Jestem tu, Mauretania jest... Mauretanii nie ma. Niestety nie ma Mauretanii. No cóż. Mm, właśnie to jest ten problem, bo ja nie chcę samemu podejmować, bo wiem, że jak zacznę Holy Wary, to oni zaczną się... Oni zaczną wzywać ludzi. I to nie tylko sojuszników. Zacznie się i to będzie problem. I to będzie najpoważniejszy problem w tym wszystkim. Tutaj widzę, że jakieś dziwne sytuacje będą się działy. Zmiany przywódców i takie inne. Mm, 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 mm. Chcę ciągle jednak ulepszyć jakieś budynki, które zwiększą mi podatki. Tak, ciągle tego szukam. Oni walczą z Nawarrą. Yy. Invasion of Aragon. Yy, on True Faith. Yy.
To byłoby ciekawe, ale boję się troszeczkę to zrobić. Ze względu na to, że mogą uzyskać dużą pomoc od państw nieprzychylnych mi, tak. Tak, niech zaadaptuję. Mogę nie odzyskać, mogę, mogą uzyskać bardzo dużą pomoc. Tutaj ten jest na mnie zły. Damy mu jeszcze to. Nie, nie damy mu tego. Damy sobie, czy wyszukamy zaraz. Ten jest Andalusian i Sunni. Damy mu Badajoz. Mm, oraz znajdę jeszcze jednego Nobla, jeżeli tak mogę <laughs> powiedzieć, brzmi dziwnie. Damy temu to. I teraz ten dostanie Badajoz. Tak. No i dobrze. Ja będę się skupiał na tym, żeby uzyskać tutaj to. Prawda, Sewillę. I na przykład jakąś, jakieś księstwo. Mam siedem. Mam siedem, tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nawarrę. sześć, siedem, idealnie. Ale to jeszcze wyjdzie w praniu, tak. Yy, nie mogę mieć katolickich. No nie wierzę. Czy prawda to są katolicy? To się nie dziwię, że tutaj nic nie ten. Religia się nie może zmienić, skoro to są katolicy. Oj Boże, no to słabo, no. Słabo. Ja nie chcę katolików na moim terenie. O, tego mogę spróbować zabić. Tak, damy, żeby auto da, sami dodawał mi y, moich popleczników. I zaraz zobaczymy. Okej, o, już mają na jego pomysł i zobaczymy, czy się uda. No niech się uda, no po co nam taki? Po co nam taki? No. No, hop, hop. Hop, hop, gin, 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 gin. Gin, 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 gin. No gin. Ach, nie zginął. Mhm. Andalu... Nie Andaluzja, co ja? Nawarra walczy. Widzę, że tutaj już przy... przegrywają. Nie dziwi mnie to jakoś. Tanger jakoś dalej nie chce. Aż mnie kusi, żeby tam pojechać. Aż. I chyba tak zrobię. Mam trochę wojska. Trochę. I tak. Tak, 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 tak. Atakujemy. Dlaczego? Bo moim głównym celem na tą grę jest utworzenie Cesarstwa Hiszpanii. Nie zrobię tego bez dwóch królestw. A dwa królestwa mogę łatwo uzyskać, zdobywając Almorawidów. Nie, nie to, gdzie to jest? O to, to, to. Mauretanię, zdobywając Królestwo Mauretanii. Bardzo prosty sposób.
No nie, naprawdę. No nie. Dobra, rozwiązujemy. O, słabo. Dobra. Znowu jest plan zabicia tego księdza. Mm, tak, jeszcze muszę teraz tylko coś sprawdzić. To jest y, Sal... Sułtanat Afryki. Czy gdzie tu jest Afryka? I to jest najlepszy po-, to jest najlepszy moment. To jest najlepszy moment. I chyba zrobię z powodu tego. Tak, zrobię dzięki temu. Dzięki temu. Tum, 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 tum. Ale czekaj, czy to mi się... Tak, zrobię dzięki temu, od razu zyskam dwa tereny nagle. No, a to... Tak. Ciach. Ciach, ciach. I wchodzimy pełną parą. A potem idziemy tam. Hehe. No dobra. Mm, a ci dołączyli do wojny, a to niezłe ziółka. O, zabity został. Bardzo dobrze. Tylko czy tam... A teraz już jest tutaj inna religia. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ten chyba też jak niedługo zginie. Jak ten niedługo zginie, to też już się stanie. To to teren stanie się yy, nie katolicki, tylko mój yy, islamski. Na to liczymy. No i dobra. Wojska powoli się zbierają. Nawet nie powoli, bo już większa część jest tutaj. Ile oni mogą tutaj umieścić? E, dwadzieścia pięć, to spoko. To zdążymy to zdobyć, zanim pójdą. Przyjdzie cała reszta wojsk. Tylko muszę kontrolować. Tym razem muszę kontrolować, żeby znowu nie było jakiegoś desantu morskiego, tak jak ostatnio. O kurde, tu już jest gorzej. Yy, attacking troops stay. O, o, zyskali morale. Szkoda. Tu już jest gorzej. Postaram się to mimo wszystko zdobyć siłą. Bo przyszli wszyscy. Bo potem idziemy na tego. Tego troszeczkę tutaj nadwyrężymy. I ruszamy na ich tam główne ziemię. Ale muszę powiedzieć, że naprawdę teraz ta gra nabiera rumieńców, można powiedzieć. Yy, nie, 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 nie. O, to mi nawet pasuje. Próbuję go. Kurde, udało się. Kurde. Dobra, muszę go wypuścić. Nie, bo chciałem, żeby się nie udało, bo wtedy bym mógł, by wypowiedział wojnę i zabrałbym ten, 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 tę ziemię. Naprawdę, teraz wracając do tematu, gra mi się zaczyna podobać. Nabiera swoistych, że tak powiem, rumieńców. Staje się ciekawa i myślę, że dużo się dzieje. Jesteśmy tak naprawdę ciągle na granicy, bo wojna wypowiedziała nam przez Holy Roman Empire albo Fran- no Francję nie, ale przez Holy Roman Empire. O, podpisuję już pokój? Okej.
Wypowiedziana nam przez jedno z tych wielkich imperiów może doprowadzić nas na dno. Tak, może nas zaprowadzić jedynie na dno. I boję się, że tak się kiedyś stanie, jeżeli się nie postaramy. O, jeszcze teraz jesteśmy już w fazie, że tak powiem, walki, to widzę, że możemy tutaj zrobić na tych. Pyk, pyk. Znowu to samo i znowu atakujemy. Ale teraz zrobimy lepszy podział, bo wy pójdziecie tutaj i zaatakujecie na Marrakesz. Zamiast y, kisić się tymi wszystkimi jednostkami. Dobrze. Eee, czemu... Serving child. Okay, that's my boy. Give him... Czy ja mam... A ile tu może być procent? Bo ja nie wiem. A nic nie zyskałem. No to dobrze, na szczęście. To Craven, no musiałem to Craven zrobić. Nie czepiajcie się mnie już, no. Dobra. Te wojska się zjednoczyły, więc ruszają tam. No jeszcze nie do końca się zjednoczyły, ale teraz się zjednoczyły. Zbiorą najlepszych dowódców i ruszają tam. No i cóż, odcinki mi się wydaje, że są ciekawe, bo cały czas się coś dzieje. No nie powiecie, że nie, prawda? Cały czas walka. Walka o, yy, o no jakby to powiedzieć, o przetrwanie. Bo muszę powiedzieć, że wybraliście sobie, no wybraliście, no prosiliście, żebym władał państwem islamskim. A to, co tutaj, że tak powiem, jaka gimnastyka jest po prostu, jaką gimnastykę muszę dosłownie odstawiać tutaj, żeby utrzymać się, to jest naprawdę nie lada wyzwanie, bo no cóż, więcej, no nie muszę, no co to powiedzieć, no. Yy, czekajcie, już, już, już. Nie, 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 nie. Yy, bo po prostu yy, utrzymać się w takim miejscu jest bardzo trudno. Z jednej strony yy, początki były bardzo trudne. Nie wiem, jak nam bardzo szybko udało nam się wy-, yy, jakoś tam wybić. Yy, yy, jakiś tam pomniejszy wasal. Bardzo szybko udało nam się wybić, za to można tylko się cieszyć bardzo z tego. A z drugiej strony jesteśmy cały czas na, jakby to powiedzieć, w trudnej sytuacji. Bo blisko jest Francja i blisko jest Holy Roman Empire i bardzo często te dwa państwa lubią tutaj yy, wjeżdżać, że tak powiem. Że tak się wyrażę. No. Ale na razie jest pięknie. No nie powiemy, prawda? Jest pięknie. I tego się trzymajmy, że jest pięknie. Bo to mnie cieszy. Bo to mnie cieszy, że jest pięknie. Mm, kraj mój się rozwija. Tutaj zaraz zwiększymy ilość wojsk, bo u mnie jakoś krucho z wojskami w moich posiadłościach, ale to nie dziwo, tak mam tylko cztery posiadłości.
Ale tak, kraj nas się rozwija, jest mlekiem miodem płynący, religia islamska coraz bardziej dominuje tutaj i staje się tą główną. No cóż, no, no, no. I tak powinno być. Francja wypowiada nam wojnę. Fra- Zaraz zobaczymy o co. Ci zgodzą się jeszcze nie, jeszcze nie, Boże. Mi się nie chce, bo muszę wracać do, do mojego klanu. Urodził mi się nowy syn. Bo z jednej strony dobrze, z, z jednej strony neutralnie, z drugiej strony mm, źle. Bo nie, niedobrze. Yy, dobra. Znowu o to, dobrze. Ci się nigdy nie zgodzą, kurde. Yy, nowego kartę mogę sobie zaznaczyć. Imam, kart imam, dziwne. Dobra, dobra. Yy. Czemu się nie chcą zgodzić? Dobra, nie, nie, nie mam czasu. Nie, nie, nie mam na to czasu. Nie mam na to w ogóle czasu. Muszę wracać do kraju. Muszę wracać do kraju i roz, rozwiązać wojsko. Tak, to jest podstawa, którą muszę teraz zrobić. E, ale znowu chyba będę musiał zrobić to, co zawsze, czyli co to od niedawna robię, czyli tutaj przerywam odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mogę coś tu uzurpować? Aha, okej, to potem. Przerywam odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeszcze tutaj oddamy. I cóż, no czekajcie na następne odcinki. Dziękuję wam za tyle komentarzy, naprawdę. O, o, o. Wygraliśmy. Tada! Dzięki wam bardzo. Cześć.